Śmiało.
Wszyscy klaszczą tak jak my, hej! Nie ma siedzenia dzisiaj! Piknik będzie później, a teraz... Hej, hej, hu, hu, zio, zara, zara. Weź nie przesadzaj, toż twoja szafa się rozpadła, nic nie oznacza, toż nie masz ubrane, lecz sprawia, że ma zakaz funkcjonowania, działa ci pralka.
Weź ją nastawiaj.
Brać, jeśli ktoś cię oceni przez pryzmat odzieży, nie otwieraj się przed nim, jest jak puszka Pandora, próżna i podła osoba zakompleksiona, która nie umie Nie mam wersów, ja mam Versace, pamiętam jak nosiłem jedną koszulę w kratę, miałem przez to humory w kratę jak barbery, wtedy nie miałem nic, to miało oryginalne Niestety to doprowadza do depresji, gdy nie rozumiemy tej podstawowej kwestii materii.
Umie kochać. Metki.
To nie szata zdobi ludzi, wierz mi, nie świruj jacyka łamiesz co masz?
Wierz mi.
To bez znaczenia, w co się ubierasz, bracie, bez znaczenia, czy jest to tanie, siostro, bez znaczenia, ważne, że jesteś z nami. Hej, logole, logole, szanuj mnie!
To jaki jestem. Hej!
Jeszcze nie widziałem, żeby bluza dała uśmiech, chyba że ha ha ha.
Ale bubel.
Ale puste, sztuczne, głupie, nudne. Ludzie, macie wy wyczucie, co jest super. Super jest, gdy masz poczucie humoru, honoru i rytmu. Honoruj to synu i nie świruj.
Tak.
Tak, twoje życie, twój parkiet, gra muzyka, we mnie zapominam, co jest.
To jest dla mnie.
Dans macabre, tańczę i chwalę Pana, to, że kocham Jezusa nie oznacza, że chodzę w sandałach. Mam swój guideline, bo jestem Bożym dzieckiem, antyglobalista w Nike'ach i tak wiele.
Tak wiele zmienię.
Nie jeżdżę Bentleyem, po Bentleyem, baby, mam na sobie jedną metkę.
Made in serce.
I pewnie pochowają mnie w Jordanach, ale umrę i zmartwychwstanę. Naga prawda!
Naga prawda.
Hej, hej! Co się ubierasz, bracie, bez znaczenia, czy jest to tanie, siostro, bez znaczenia, ważne, że jesteś z nami. Hej, logolen, logolen, szanuj mnie za to, jaki jestem, za to, jaki jestem.
Za to jaki jestem.
Czy są tu jakieś panie, są jakieś dziewczyny? Celestynów, a są jacyś panowie? Są tutaj? Okej, zrobimy taki mały konkursik pomiędzy wami. Najpierw powtarzają dziewczyny, prosta melodia. Wszyscy jedziemy, hej! Ej ja, ej ja, ej ja, ej! Dziewczyny! Hej ja, hej ja, hej ja, ho! Panowie! Hej ja, hej ja, hej ja, hej! Co jest? Hej ja, hej ja, hej ja, ho! Dziewczyny, ogień! No, panowie? Hej ja, hej ja, hej ja, ho! Więcej! Hej ja, hej ja, hej ja, hej! I teraz wszyscy razem! Hej ja, hej ja, hej ja, ho! Tak jest. To bez znaczenia, w co się ubierasz, Raz, bracie, bez znaczenia, czy jest to tanie, siostro, bez znaczenia. Ważne, że jesteś nagi.
Hej, Logoland, Logoland, szanuj mnie za to, jaki jestem, za to, jaki jestem. Cieszę się, że tu jesteście. Ci więksi, ci mniejsi, ci starsi, ci młodsi, ci odnalezieni, ci może zagubieni. Ekstra, że jesteście tutaj razem z nami. To dopiero początek. Czy jest tu Celestynów? Fajnie, słuchajcie, to jest to, jak widzieliście w tle teledysk. Zrobiłem go już ładnych kilka lat temu. Przejechaliśmy po całej Polsce razem z tancerzami breakdance. Wiecie, co to jest breakdance? Tak? Taniec na głowie. <laughs> Słuchajcie, i generalnie o to chodzi tutaj, jak są dzieciaczki, to chcę powiedzieć tak. Jedną z głównych przyczyn, dlaczego ja w życiu przetrwałem, to było to, że miałem mnóstwo pasji i zajawek. To było to, że robiłem muzykę, pisałem teksty, śpiewałem, zakładałem swoje grupy teatralne, kabaretowe, grałem w klubach w koszykówkę, w piłkę nożną. Robiłem mnóstwo rzeczy i na pewno nie siedziałem przed komputerem, na pewno nie traciłem swojego czasu, byłem bardzo, bardzo zaangażowany.